Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku jestem z dziewczynami! Proszę bardzo, jest ze mną Marta i Kasia.
To my.
I w dzisiejszym odcinku będziemy...
Co będziemy właśnie?
Będziemy trochę konkurować, ze względu na to, że dowiemy się, która z nas zna albo wie najwięcej o chłopakach z ekipy.
O!
A i wy zostawiajcie łapki w górę, jeżeli taki odcinek wam się podoba i chcecie więcej takich odcinków, a może nawet namówię tutaj chłopaków i to chłopacy będą konkurować w tym, który z nich zna lepiej dziewczyny z ekipy. Także zostawiajcie łapki i oczywiście subskrybujcie mój kanał. Tutaj macie przycisk do subskrypcji, który znajduje się poniżej. Jeżeli jeszcze nie świeci się wam na szaro, to znaczy, że jeszcze nie jesteście w TEAMSÓWKI, musicie koniecznie nadrobić, a my nie przedłużamy, tylko zaczynamy. Pytania będzie zadawać nam Monia. Tak, wszystkie, ja nic nie wiem.
Okej. O nie.
O nie.
O nie.
O nie, Heniu, nie rób tego.
O nie.
Uwaga.
Stop!
A, zacznijmy od tego.
A jest o każdym chłopaku, nawet naszych?
Jest albo pojedyncze, albo grupowo.
Dobra, okej.
Jest, jest o jakichś tam waszych pojedynczych chłopaków, ale myślę, że jest git.
Dobra, lecimy.
Nie mamy ze sobą tabliczek ani kartek, ze względu na to, że po prostu będziemy jednocześnie mówić naszą odpowiedź i ustalimy, że robimy trzy, cztery i mówimy na trzy, cztery. Dobra?
No, dobra.
Dobra, lecimy. Okej.
Jaki rozmiar buta ma MINI Majk?
Ja wiem, chyba. O kurde!
Ja chyba też wiem, ale dobra.
Ja między dwoma.
To co? Trzy, cztery. trzydzieści trzy.
dwadzieścia jeden.
trzydzieści trzy.
Ja trzydzieści jeden.
dwadzieścia jeden.
Dwadzieścia cztery!
dwadzieścia cztery!
trzydzieści jeden albo trzydzieści dwa. Tak mi się wydaje.
Ja mówię, że trzydzieści trzy ze względu na to, że zawsze mówiliśmy, że ma trzy rozmiary ode mnie niższe.
Tak? trzydzieści trzy?
trzydzieści trzy?
Kurde, ja kiedyś skarpetki kupowałam, kupiłam trzydzieści dwa albo trzydzieści jeden.
Kurde.
No nieważne.
Trzy, dobra, bo Majka się zawsze śmieje, że ja mam taką samą stopę jak on i tak serio, że mamy bardzo podobną, bo ja mam bardzo małą, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. Dobra.
Dwadzieścia cztery!
dwadzieścia cztery!
Waliłam, bo ja się nie znam na rozmiarach.
Moja, moja siostra ma dwadzieścia cztery, chociaż już nie, już nawet nie ma, ona ma już teraz trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści jeden.
Który z chłopaków zrobił jako pierwszy prawo jazdy?
O kurde, czekajcie, czekajcie.
Chwila, trzeba się zastanowić.
No to mega łatwe.
No.
Dobra, trzy, cztery. Wujek Łukasz.
Łukasz.
Serio?
Podchwytliwe!
A ja się wahałam pomiędzy Krzychem, bo ja myślałam, że chodzi o to, że na przykład od razu po osiemnastce, a on mówił, że zdał chyba po osiemnastce.
Aha. Od razu po osiemnastce. No, i ja, ja też tak robiłam, nawet przed osiemnastką już, już zaczęłam y, y, chodzić na te, na te lekcje, żeby w
Ja też, ja też.
A ja nie.
osiemnastkę odebrać ten taki, y, wiesz, tą kartkę.
I co, zdałyście za pierwszym razem?
Nie.
Nie.
A, no.
Ułóż w kolejności od największej do najmniejszej ilości follow na Instagramie.
Ale chłopaków, tak?
Każdego z chłopaków, tak, tak.
Wszystkich?
Już chyba wszyscy mają.
Trzy, dwa, jeden, już.
No.
Odko- odkładaj się.
No to jakiego macie pierwszego, że MIXER.
MIXER.
Miki, no.
Potem patec.
Patec.
A nie, zapomniałam o Pateckim! <laughs> Zapomniałam o Pateckim!
A teraz taki patec.
Dałam Krzycha.
Jak mogłaś o mnie zapomnieć?
No, zapomniałam.
A ja, ja zapomniałam o Krzychu.
No bo wszyscy Krzycha, O nie, zapomnieliśmy.
A ja mam Krzycha, ja mam Krzycha! Wszyscy o kimś zapomnieli.
Dobra.
Miki, Patec, Krzychu, Łuki, Tromba, FRIZ? Czekaj, po kolei, jak ty to?
Może ja przeczytam i która z Was będzie miała dobrze,
No.
Dobra.
ok? MIXER, Patec, Krzychu, Wujek Łuki, Mike, Tromba, Karol.
Ja mam tak samo, bez A ja o
Ja, ja zapomniałam o Krzychu.
Zapomniałam o Majku, o
Pateckim.
Oh no.
nie!
Koniec challenge'u, nie znacie ich w ogóle.
Mamy wszyscy dobrze, tylko zapomnieliśmy o jednym tym.
O nie!
No.
Jezu, zapomniałam o Majku, bo mówiliście sześciu chłopaków i ja zaczęłam liczyć i no okej, mam sześciu.
Ja też, ja zapomniałam o Krzychu.
Kto zna się najdłużej z Karolem?
Łatwe.
Dwa,
Czekaj, czemu łatwe? Czemu już trzy, dwa, jeden?
trzy, dwa, jeden.
Mikser?
MIXER. Tak, dobrze.
Tak?
Dobrze.
Dobrze, MIXER.
Super. Ile tatuaży ma Tromba? Tu możecie mieć troszeczkę więcej czasu, bo musicie faktycznie się zastanowić.
O Boże.
Rękaw liczy się jako jedno.
Dobra.
Okej.
Ale dasz nam jakieś A B C?
A dłoń też?
Yy, no, mo- mogę tak zrobić w takim razie. A czternaście, B dziesięć, C osiem.
Tu ma, jakieś tutaj ma, na plecach ma, na nodze ma, na stopie ma.
trzy, dwa, jeden, go.
Dziesięć.
Dziesięć.
Nie?
Czternaście.
czternaście.
Czternaście?
Kurde.
Jakie jest wymarzone auto Krzycha?
O Boże, kochany.
Ja wiem.
On mi coś mówił ostatnio.
Chyba.
Dobra, chyba strzelę po prostu jakąś nazwą.
No.
siedem, sześć, dwa, jeden.
Toyota Supra?
G T R.
B M W cztery.
Jeszcze raz to powiedziałaś, Marta?
Toyota Supra?
B M W cztery.
Jest w ogóle takie auto?
G T R.
Kasia.
O nie!
Kurde, serio?
Jest takie auto, co ja powiedziałam? Toyota Supra? Jest takie auto?
Jest takie, no.
Okej.
A jest B- BMW cztery?
Nissan G T R.
Tak, Nissan G T R.
Nissan G T R.
A, faktycznie.
A, dobrze.
Jako że jesteśmy przy temacie aut, to kolejne pytanie. Jakie Karol miał auto przed Mercedesem?
Ja też już wiem.
Yy, czekajcie.
No odliczanko, halo.
cztery, trzy, dwa, jeden, go.
Ibiza.
Seata.
Ibiza i Seat powiedziałaś, tak? To powiedzmy, że to jest to samo, bo Seat
To samo. No.
Dobra.
Ibiza, więc super, wow, myślałam, że nie będziecie tego wiedzieć.
A ja coś... A ja tak ciekawie, tak... To, czy to była Honda? Nie, nie, to nie była Honda! I tak nie wiedziałam.
Kto ma największy bałagan w pokoju?
Z chłopaków?
Tak.
Mega proste.
Banalny.
Mega proste.
Proste. Odpowiadamy?
No.
Trzy, cztery. Patec.
Tromba. Ja powiedziałam tromba.
Są dwie odpowiedzi.
Są dwie odpowiedzi?
<laughs> Od, uzgodniliśmy tak, że w sumie są dwie, Tromba i PATECKI.
Tromba i PATECKI. No.
Więc
Ej, najlepsze to, że ja zapomniałam o Pateckim znowu. Jak to, no w ogóle o nim nie pomyślałam.
jaki jest ulubiony film wujka Łukasza?
O Boże.
O Boże. Ja nie wiem.
Yy...
Ej, to te...
On ma dużo, nie wiem, czy powiem dobre.
No.
Trzy, dwa, jeden.
Władcy
Harry Potter.
Gwiezdne Wojny?
Pierścieni albo, albo Gwiezdne Wojny.
Jedna odpowiedź.
Władcy Pierścieni?
Gwiezdne Wojny.
Harry Potter?
Star Wars, dobra, już powiedziałaś, Star Warsi, czyli Marta tylko dobrze powiedziała.
Władcy Pierścieni. No, czyli Gwiezdne Wojny.
Yes! No!
Ale on te dwa robi tak samo, także powinien dać dwie.
Kto najdłużej wytrzymał pod wodą w odcinku u Karola o tysiąc złotych?
Ja wiem.
Ja nie wiem, ale chyba wiem.
Jeden.
Krzychu?
Krzychu?
Krzychu.
Zgadza się.
Wahałam się, bo ty też wytrzymałaś, nie?
Tak.
To było kilka rund.
Ja byłam druga. Nie dałam rady.
A.
Krzychu mnie pokonał. No.
Kto z chłopaków nienawidzi pomidorów?
Łatwe. Trzy, cztery.
Łatwe, no. Tromba.
Tromba.
Dobrze.
I Jojo. Ostatnio się dowiedziałam, że Jojo też nie lubi pomidora.
Tak, ktoś też nie
Serio?
No.
lubi, no. Jojo.
Kto skakał na bungee?
A ile odpowiedzi?
No na pewno.
Tego ci nie, tego nie powiem, ale pamiętajcie, że przy każdym...
Na pewno nie Wera.
No ja nie skoczyłam w końcu, a tak już chciałam w tym Las Vegas, serio, tak chciałam.
Trzy, dwa, jeden.
Mikser i
Krzychu, Trąba, Mikołaj.
MIXER i Krzychu.
trąba.
I Trąba.
A, i Krzychu jeszcze, no. Krzychu skoczył?
Krzychu, Trąba i Mikołaj.
Czyli ja
Tak.
A ja Krzychu i, i, e, i Patec.
Patecki też skoczył?
Nie, nie Krzychu i Patec. Krzychu i Mikołaj powiedziałam.
Patecki też skoczył?
Krzychu, Krzychu i Mikołaj powiedziałam.
Palski skakał z tego w odcinku u Karola z tego budynku.
O fuck, faktycznie.
Pamiętacie? Było coś takiego.
Ej, racja.
No, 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 no.
No.
Rzeczywiście, no.
Czyli żaden
To żadna nie powiedziała.
O nie.
<laughs> Bo odpowiedź, kto był zamknięty w pokoju na dwadzieścia cztery godziny?
Mm.
Łatwe.
No.
Trzy, dwa, jeden.
Tromba i Karol.
Karol.
Nie zdążyłam powiedzieć, ale też chciałam powiedzieć Trąba i Karol. Ale się tak zacięło. A nie.
No.
Jaki zaczes.
Ułóż w kolejności od najniższego do najwyższego każdego z chłopaków.
O
Już
Znowu o kimś
kurde.
wiemy, że chłopaków jest siedem.
zapomnieli. No. Mam siedem, ale...
Boże, nie mam pojęcia.
Ale kurde, nie, nie jestem pewna w ogóle.
Ja też nie mam pojęcia.
Dobra, nie wiem, czy to będzie dobrze. Mam dylemat pomiędzy czterema.
No dobra.
Trzy, dwa, jeden, go!
Ready wszyscy?
I zacznijmy od Marty.
Mini Mike, Krzychu, MIXER, Karol, Łukasz, Patec, Tromba. Kurde.
Dalej.
Michael, Karol, Krzychu, MIXER, Łuki, Tromba, Patec.
Nie.
Mike, MIXER, Karol, Krzychu, Łukasz, Tromba, Patec.
Nie. Mike, Karol, MIXER, Krzychy, Łukasz, Tromba, Patec.
O nie, tylko Karol, MIXER na odwrót.
Kurde.
Tam są minimalne różnice, oni mają po dwa centymetry y, między sobą, więc jakby nic dziwnego, że się nie, wiecie, nie.
Ajajaj. No.
Ale przynajmniej nie pomyślałyśmy o wszystkich.
Czyli Karol jest od razu po Mike'u, tak?
Tak.
O, kurde, dałam miksera, sorry.
Który chłopak ma najwięcej butów?
Wiem.
Eee...
Ja też chyba wiem.
Trzy, dwa, jeden.
Tromba.
Tromba.
Zgadza się.
Wiadomo.
On mówi, że kocha buty, nie? Że kolek.
On zawsze mówi, ja jestem człowiekiem, który szanuje buty. <laughs>
I później się wchodzi do jego pokoju, a tam takie sterty jakichś butów nieodpakowanych.
No, i takie pudełka. No.
Kto ma pierwsze urodziny, a kto ostatni i to też zapiszcie w telefonach.
Kto ma pierwszy?
Mam.
Mam.
Je Jezus, jak?
To pierwszego powiedzcie, pierwszego razem.
Dobra. Pierwszy Karol.
Karol.
Tak.
Tromba.
Tromba ma jak wrócimy.
<laughs> Tromba.
W kwietniu.
Przecież Karol miał teraz, tak?
W lutym.
Karol w lutym.
No a ma w kwietniu, czyli pierwszy, pierwsze urodziny ma Tromba od, to, od tego czasu.
Ale chodzi o to, że przez cały rok?
Ale od roku.
Patrzymy na... I też miesiące, pamiętajcie, że patrzymy na miesiące, nie?
No myślałam, że od dzisiejszego dnia kto miał ostatni i kto, i kto będzie miał
Nie.
Aha!
pierwszy.
Ogólnie w całym roku.
Aha.
Ale, ale miałam dobrze jakby, jakby myśląc od tego dnia miałam dobrze.
No tak. Tak, to miałaś dobrze, to prawda, prawda.
No, no nieważne.
A teraz jeszcze kto ostatni? Mini Mike.
Mike.
Zgadza się. I ostatnie pytanie. Który z chłopaków miał najwięcej dziewczyn, partnerek?
Myślę, że proste.
Miałem wyjść, ale aż zostanę, nie? <laughs> Czekam na odpowiedź.
Kurde.
Ja myślę, że proste. Ale że partnerek takich, że w związku, czy takich...
Serio, że proste? Czy właśnie?
Ogólnie kobiet w swoim życiu.
A.
Okej. A, to proste.
Chyba.
Chyba.
No.
Trzy, dwa, jeden.
Trąba.
Krzychu.
Co? Patec!
Nie!
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
A no tak. No tak, przecież on ciągle jeździ do jakiejś.
Ale on nie.
A co wy powiedziałyście?
Trąba.
Ja trąba.
Ja trąbę.
Nie, Trąba nie, Trąba nie miał dużo.
Ja myślałam, że Krzychu miał dużo dziewczyn, on ma cały czas nową dziewczynę.
Jak to?
Jak to? Krzychu nie ma jeszcze ani jednej dziewczyny, odkąd
No,
Jak to?
znam.
Krzychu nie miał, nie ma, nie ma za dużo ten.
No.
Krzychu jest przystojny i on szuka tej jednej wybranej.
No.
O nie, no dobra, tego się nie spodziewałam. I, i serio, jakoś dla mnie to było tak, że na początku się myślałam, żeby ustawić Łukasza, ze względu na to, że jest najstarszy, więc może, wiesz, miał najwięcej
Ja też się nie spodziewałam.
Nie.
partnerek, ale w sumie sobie myślę, nie no, pewnie Łukasz to pewnie nie miał dużo dziewczyn, po prostu może, może Krzychu, bo Krzychu cały czas pokazuje jakąś nową dziewczynę. No ale dobra. Dajcie znać, jak waszym zdaniem poradziłyśmy sobie w tym challenge'u. Wydaje mi się, że nie możemy wybrać tutaj jednej osoby, która zwyciężyła. Ze względu na to, że...
Bo nikt nie liczył. <laughs>
No, ustalmy, ustalmy, że nie możemy wybrać jednej osoby ze względu na to, że faktycznie nie szło nam zbytnio najlepiej.
O kimś się zapomniało, za dużo tych facetów po prostu.
Trochę tak. No ale mam nadzieję, że faceci nas nie pokonają, ze względu na to, że może zrobimy taki odcinek również z wersji z chłopakami. Wy zostawiajcie łapki u góry oczywiście i subskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnych filmach. A wy wbijajcie oczywiście do Kasi, do Marty, na kanały, yy, na kanały social media.
Na kanały.
Yy, no i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!